Przede wszystkim się cieszę, że, że to my wygraliśmy tutaj w Warszawie przy gorącej publiczności e, e, wspierającej Legię i, i to jest nasz duży kolejny sukces i um, to pokazuje też, że, że idziemy w dobrym kierunku. Chciałbym, żeby tak, tak było. Nie jest to łatwe, bo, bo mamy różnego rodzaju swoje trudności, ale, ale myślę, że dziś zaprezentowaliśmy się jako taki godny przeciwnik Legii. W pierwszej połowie mogliśmy no, być trochę skuteczniejsi, bo, bo sporo tych sytuacji zmarnowaliśmy, ale to było efektem naszej bardzo dobrej organizacji w obronie wysokiej, kilku bardzo dobrych odbiorów i, i szwankowała trochę skuteczność, ale jedną sytuację wykorzystaliśmy, mieliśmy tą przewagę. Druga, druga połowa przeciwnik zrobił zmianę. Naturalne było, że to mocne zmiany, że trochę podkręci tempo, ale Legia jako specjalnie nie natworzyła tych sytuacji. Myślę, że mogliśmy się zachować lepiej w kilku kontrach, no i bramka, kontrowersja duża na dwa zero, która by zamknęła mecz, tak. Doszło do, do utraty bramki przez nas, rzuty karne, ale, ale tutaj zachowaliśmy taką chłodną głowę, mimo tego, że, że warunki dla nas trochę były niesprzyjające. Kapitalna postawa zespołu, gratuluję całej szatni tego trofeum, tego zwycięstwa tutaj w Warszawie. Szykujemy się do kolejnego meczu, przed nami nowe wyzwania, bo debiut w pucharach europejskich. Liczymy, że tam się dobrze zaprezentujemy. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są pytania? Proszę.
Dobry wieczór, dobry wieczór trenerze, Krystian Natoński, Polsat Sport. Ja mam dwa pytania. Pierwsze o takie personalia, Ivi Lopez i Igor Sapała. Igor, Igora Sapałę dzisiaj zabrakło w kadrze meczowej. Czy to jest jakaś kontuzja? Jeżeli tak, to czy to jest coś poważnego? Ivi, Ivi Lopez dzisiaj zaczął na ławce rezerwowych. Czy to jest efekt tego, że jest oszczędzany na mecze w pucharach, czy może po prostu taka decyzja taktyczna? To pytanie numer jeden.
Dobry wieczór. Nie, nikogo nie oszczędzaliśmy, bo podeszliśmy, tak jak mówiłem, bardzo poważnie, bo dla nas mecz o jakieś trofeum zawsze jest, każdy mecz jest dla nas ważny, a jeszcze jak gra się o, o konkretny cel namacalny w jednym meczu, no to wystawiamy zawsze najmocniejszy skład. Dlatego, dlatego uraz tutaj Igora go wykluczył, a Ivi po prostu no, decyzja w kwestiach sportowych, rywalizacja i, i zaczął, zaczął z ławki, natomiast wszedł. Widać było, że dał do, bardzo dobrą zmianę, strzelił bramkę nieuznaną i w serii rzutów karnych też się nie pomylił.
To drugie pytanie jeszcze, bo w trakcie rzutów karnych jeden z kibiców tam rzucił nie wiadomo co w stronę Araka, tak? I pan pobiegł tam w stronę sztabu Legii, coś zaczął krzyczeć. Zdradzi pan, co tam pan krzyczał, czy?
Nie, ja do sztabu Legii nic nie krzyczałem. Trochę miałem tylko zastrzeżenia, jakieś tam sztuczki e, Mladenowicza z noszeniem piłki i tak dalej. No bo to, to uderza się rzut karny, zostawia się piłkę i idzie się na swoje miejsce, no a nie, nie, nie robi się innych takich, takich e, dodatkowych e, sztuczek. No, są pewne zasady, trzeba je respektować.